Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony PWS, witam was w kolejnym odcinku z GTA 3 The Definitive Edition na moim kanale. 16 odcinek, znowu jesteśmy na Shoreside Vale, tam gdzie ostatnio zakończyliśmy nasz odcinek poprzedni. Weźmiemy sobie naszego... Albo nie, weźmy Cruisera kartelu. Czy Patriota lepiej. Chciałem save'a tutaj w razie jakby się coś stało, to sobie grę wczytam. I podjedziemy do budki telefonicznej, bo jest blisko. Chciałbym skończyć misję tam. Skończyły się misje wszędzie, zostały na misję tylko Asuki, które skupiają się, mam wrażenie, stricte tylko na już zniszczeniu kartelu i Cataliny samej w sobie. Zabawkowy zabójca.
Those nines are pressing me. These bitches got armored cars and now they're running spank and slinging it to brothers with no fear. There's a car parked up the way. There's some stuff in there to put these sissies on blast and wreck all their armored stuff.
Okej. Dostaniemy jakiś giga samochód. Nie. Nie, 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 nie. Tak się nie bawimy. Zniknął mi samochód. To źle. Bierzemy Cruisera kartelu. <laughs> Nie odpuszczę tego auta. Sorry, jest zbyt OP to auto. Bierzemy Cruisera kartelu. Nie. Nie, nie zostawię Patriota, na pewno nie. Biorąc pod uwagę, tak jak mówię, to, że wszyscy chcą mnie zabić, na pewno nie zostawię Patriota od tak sobie. A Cruisera mogę zostawić, bo ich się wala pełno, a takiego Patriota już chyba nie dostanę. Chociaż może każdy Patriot jest kuloodporny? Nie wiem. Ale jeszcze raz, zabawkowy zabójca. Pominiemy sobie cutscenkę, bo już wiemy, co mamy robić. Tak, i tu w ogóle wszystkie auta wokoło mnie zniknęły. Na chwilę. Tu żyćko mamy. Jest w ogóle sporo ikonek z życiem. Można tak to nazwać? Chyba tak. Sporo ikonek z życiem, a nie ma zbytnio ikonek z armorem, ale jak na razie ten, który kupiliśmy w poprzednim odcinku, jeszcze go mamy, więc git. Jestem ciekaw, czy za misje na przykład, nie wiem, policyjne, czy jakieś inne nie miałbym większego armora, czy większego życia. Na pewno za Za jedną rzecz bym miał więcej życia, ale to nie jest ważne w tym momencie. Dobra, mamy wana jakiegoś. Co w tym wanie takiego ciekawego, co pozwoli mi ich zniszczyć? O nie, czy to będzie pozostałe bugi? Czekaj, zdalnie sterowany samochód, aby zniszczyć samochód opancerzony, naciśnij R, aby zdetonować. O, fucking! Jeśli uderzysz samochodzikiem w koła, ładunek wybuchnie. Koła pojazdu, no dobra. Jeśli samochodzik wyjedzie poza zasięg nadajnika, ładunek wybuchnie. Okej. Poza zasięg... Nie, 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 gościu. No dobra. Samochód opancerzony został zniszczony. Git. No to chyba o to chodzi. Dobra, czekajcie, gdzie są kolejne? Jeden jest tutaj, a drugi jest tu. Czyli musielibyśmy wyjechać stąd. Jechać tak w miarę na otwarty teren, dobra. Chyba wiem, jak to uskutecznić. Ale zapowiada się długaśna misja. No ale dobrze. <laughs> Ale ten samochód dziwny dźwięk wydaje. Przypomina to w sumie te misje, wiecie, z Vice City i z San Andreas, z tymi zabawkowymi samochodzikami, samolotami, tam whatever. Wow. Nie mogę chyba niczego dotknąć, żeby nie wybuchnąć. Więc wolałbym tego nie robić w miarę możliwości. O, lodziarka jeszcze dziś jedzie, super. Nie dotknij, nie dotknij. Dobra. Ten gość gdzieś tam na dół zjechał. Zaraz postaramy się go złapać. Dobrze, że... Aha, on jest tam w ogóle gdzieś na dole, super. Okej, to pojedziemy najpierw po tamtego. Jakby jaki zasięg ma mój nadajnik? To jest też bardzo ciekawe. Żeby się nie okazało, że ja, nie wiem, dojadę blisko tego Wow. Żeby się nie okazało, że dojadę gdzieś blisko tego samochodu i nagle tak nic z tego nizowego mi wybuchnie ten samochodzik. Bo się jakby zasięg skończy. Mam nadzieję, że tak nie będzie. O, moment. Trzeba do tego podejść z głową. Nie, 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 dotykajcie mnie, proszę. Dobra. Dla pewności jeszcze R-kę klikam, żeby na pewno zniszczyć te pojazdy. Tak, a później pewnie będę jeździł po Shoreside i te dziewiątki będą mnie napieprzały. Ja sobie zawsze pod górkę muszę zrobić. Wow. Ale było blisko. Szczerze nie wiem, czy jakby dotknę inny samochód, powiedzmy w koło i też wybuchnę, więc wolałbym tego nie sprawdzać.
I git. Zaliczyliśmy misję, super. Dobra. Skoro jesteśmy blisko, podjedziemy sobie szybko zapisać i pojedziemy do Asuki. Albo może jeszcze jedną misję z budki zrobimy. Nie jest taki głupi pomysł. Skoro już tu jesteśmy. Wow, <laughs> rozjechałem jakąś panią. Okej. Skoro już tu jesteśmy, to właśnie może nie taki głupi pomysł, żeby zrobić te misje z budki wszystkie. Może będzie to ostatnia misja. Bo tak jakoś po 3-4 mniej więcej misje były na te budki poprzednie. Więc może i na tą tak samo będzie. No chyba, że się zbuguje, to będziemy mogli w nieskończoność robić te misje. Mam nadzieję, się nie wydarzy. Dobra. Zapisik mamy, więc lecimy. Zdążyć przed wybuchem. <gasps>
Some effers wired my wheels to blow. If I lose those wheels, my rep on the street will be dead. Pick up my car and take it over to the garage on St. Mark's, all right, yo? Let them defuse that. Let them take care of that bomb. The clock's ticking and the wiring is messed up. One pothole too many and that thing could blow. Now move it.
Okej. <laughs> Super. Nie, no jak mam 6 minut, to dużo. Ten samochód jest gdzieś tam. Nie, zablokowałem się o znak poważnie. Mhm. Jakby tego było mało jeszcze, oczywiście ruch uliczny niczego nie ułatwia jak zwykle. Ale no dobra, spróbujemy. Jestem ciekaw, gdzie jest ten warsztat Saint Mark. Mam nadzieję, że nie w Portland. Chociaż jakby był w... No nie, no w Gdzie ja pojechałem? Czy ja dobrze pojechałem? Chyba dobrze pojechałem. Ta. Bardzo dobrze pojechałem. Wow, co to za fura? Dobra, wsiadamy. Jedź do warsztatu, ale uważaj, jeżeli samochód zostanie mocno uszkodzony. Aha, mamy detonację, dobra. A gdzie jest? Nie wiem, nieważne. Jedźmy. No, przed chwilą mi się pokazało i się popsuło, co to ma być? Jak się pokazuje, to już niech się nie psuje, no. <laughs> Nie czuję, jak rymuję, wiecie, o co chodzi. Dobra. Mam 5 minut, to nie jest chyba jakoś daleko. Czy jest? Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. Ale jak wiecie, ja jestem profesjonalnym driverem. Już nieraz wam to udowodniłem w odcinku, że potrafię sobie super poradzić. O nie, mamy jechać tunelem. Gdzie jest ten warsztat? O wow, serio? On jest zaraz obok Willi Leone. Przecież ja umrę.
Ja tam nie dojadę. Nie ma takiej opcji. No dobra, próbujemy, no co, najwyżej nie zrobię tej misji. Jak pamiętacie, chociaż nie, wy tego nie widzieliście, bo to wyciąłem. Ale były misje... Wow, moment. Ale były misje... Znaczy były misje... Okej. Fajna, definitywna edycja GTA. Jak pamiętacie, Mafia Leone nas zbytnio nie lubi. I podejrzewam, <clears throat> że ten samochód nie jest zbyt opancerzony. Jeszcze tak jak będę go obijał, to na pewno jak strzelą do mnie z shotguna, to mnie nie zabiją. Właśnie, jak pamiętacie, strzelają do nas niemiłosiernie i nie mają dla nas żadnych skrupułów, więc podejrzewam, że może być ciężko tam wjechać tym samochodem. Jeszcze tym bardziej, że jesteśmy w aucie jakby szefa wrogiego gangu. No jesteśmy Claudem, tak? No dobrze. Jesteśmy w Portland już. 3 3,5 minuty. No nie jest to jakoś dużo. Znaczy, nie dużo, nie mało, ale na pewno mafia nam nie odpuści, to jest pewne. Chociaż może i nie będzie. Nie no dobra, jest mafia. Serio? Mam nadzieję, że nie strzelili do mnie, tylko ja się wrąbałem w ścianę jak gamoń. No dobrze, jeszcze raz. Wiecie co? Skoro mam 3,5 minuty i byłem już przy celu, tak jakby, to może zróbmy inaczej. Pojedźmy własną trasą. A mianowicie własną trasą mam na myśli pojedźmy sobie nie przez tunel, bo tam, jak widzieliście, sporo uszkodzeń się nagromadziło. Pojedziemy sobie przez most normalnie. Przez jeden i przez drugi most. Powinno być bezpieczniej. W teorii. W praktyce nie wiem, jak to wyjdzie. No ale jak nie spróbujemy, to się nie przekonamy. A jestem mniej więcej w tym samym czasie, co poprzednio. Ale to nieistotne. No, widzicie, zamieniłem nieważne na nieistotne. A tutaj jaki rozwój, proszę bardzo. Dobrze, ten samochód Infernus to jest wow, super. Dobrze, ten samochód tak się super drogi trzyma. Albo może pojedźmy już przez ten tunel. Spróbujmy zrobić to w miarę... Tak, wrąb się do wody jeszcze. Na pewno nie wybuchniesz wtedy. Nie zginiesz. Głupio. Dobra. No i... Nie no, ruch uliczny jest gałgański w tej grze. Jeszcze mam gwiazdkę. I już mam dwie gwiazdki, będą do mnie strzelać policjanci, super. Ale sobie ułatwiłem, ale sobie ułatwiłem, naprawdę. Gdyby mafia nie była dla mnie wystarczającym problemem, to jeszcze sobie ściągnąłem na kark policję.
No gdzie mi zajeżdżasz drogę? Migacza byś włączył chociaż. Szkoda, że nie mam tych, jak to się nazywa, sygnałów świetlnych. Takie jak mają właśnie w samochodach policjanci, czy chociażby karetka. Wszyscy mi z drogi zjeżdżali. To było bardzo wygodne. A nie no, w miarę ich wymijam. A właśnie, mówiłem coś, że jestem najlepszym kierowcą. No to <laughs> właśnie przed chwilą mieliście tego przykład, jakim super kierowcą jestem. Nie wierzę, nie wierzę. Po prostu nie wierzę. Nie, no. Mam policję na karku, jeszcze mafia pewnie mi zaraz będzie strzelać. Bo to normalne. Jeszcze deszcz. Nie, nie. Nie, to jest niemożliwe. To jest po prostu niemożliwe. 100% za chwilę wybuchnę, to jest... Jakby nie ulega wątpliwości żadnej. Tam był gościu z shotgunem i on mnie nie postrzelił, to jest bardzo ciekawe. Nie, nie, panie... Panie policjancie, nie! No... Nie, ja wam to wytnę. Ja wam to wytnę i ja po prostu przejdę tą misję, bo to jest... To jest niemożliwe. Dobra, widzowie. Autko mamy już jakby zrobione dobrze. Wróć. Rozbrojona została bomba. Kazało mi naprawić, znaczy gra kazała mi naprawić samochód i dowieźć go w idealnym stanie, co zrobiłem. Nie wiem, czy w życiu się tak stresowałem, jak przy tej misji teraz. Żeby... Dobra, pojadę sobie do Pay Spraya na Shoreside, mam to w dupie. Nie mam czasu, żeby się cofać na... Czy ja mogę w ogóle jechać na Shoreside do Pay Spraya? Mogę, no bo tu mi na Stoughton pokazuje. Dobra, jak pojadę sobie na Shoreside, to na Shoreside go naprawię. Nieważne. <clears throat> Nie wiem, czy się bardziej stresowałem tym, żeby nie wybuchł mi samochód, czy tym, żeby nie strzelili do mnie mafiozi. Ale mafiozi dali mi spokój. Nie wiem, czy jakby zapomnieli o tym, że... Nie wiem, nie, no jeszcze na dachu zaraz wyląduję przez tych downów. Tak, zablokuj się jeszcze o własną karoserię. Ale właśnie nie wiem, czy zapomnieli jakby o mnie, czy o co chodzi, ale już do mnie nie strzelają. Czy nie strzelali, jak byłem w Portland, więc git.
A dosłownie, nie wiem, milimetr od mafioza z shotgunem przejeżdżałem i nic mi nie zrobił. Więc chyba mnie odpuścili na ten moment. To git. Dlaczego przyciąłem ten fragment? No bo jakby, no wiecie, na czym polegała misja. Nic się nie wydarzyło po drodze oprócz tego, że robiłem tę misję chyba z 6 razy. No a spędzając 20 minut na jednej misji, plus jeszcze chcieć przejść kolejne, to wyszłoby, nie wiem, z 40 minut odcinka, to bez sensu, żeby cały czas faile pokazywać. No więc zrobiłem to, co miałem zrobić. Jedziemy naprawić autko, odstawić i mam nadzieję, że będzie koniec tą misji u tego gałgana, bo totalnie nie chce mi się ich robić. Nienawidzę misji nie uszkodź pojazdu, nienawidzę misji eskortowych, nie wiem. <clears throat> Śledzenie jest całkiem spoko, bo nie jest aż takie trudne. Ale naprawdę są rodzaje misji, których nienawidzę. Dobra. Ojej. Nie, to jest... <laughs> Dosłownie leciutko przerysowałem tę lampę, no. Ajej. Mam ogólnie ochotę jeszcze zrobić test. Wziąć mojego Patriota, jechać na Portland, zobaczyć, czy dalej będą we mnie strzelać, a jeśli tak, czy Patriot to wytrzyma. Ale nie wiem, może poza odcinkiem zrobię taki test. Chyba że jesteście zainteresowani, żeby to zobaczyć, to mogę to nagrać. W ramach następnego odcinka, powiedzmy. Bo teraz dwa nagrywam na zapas. Jest dalej ta sama data, o której mówiłem w poprzednim odcinku. I nie, nie jest to 11 listopada, tylko 11 styczeń. No. Jakby, no nie wiem, możecie wyrazić swoją opinię w komentarzach na ten temat, czy chcecie taki test zobaczyć Patriota. Chyba że wiecie, co się wydarzy i nie chcecie tego oglądać, to nieważne. Dobra, oddajemy ten samochód. Proszę, nie zarysuj się. Już będę jechał bardzo powoli, 5 na godzinę. Żeby tylko nic się nie stało. Dobra. Wysiądź z samochodu. Oh, to jest koniec misji z budki, Boże kochany. No to jedziemy zapisać. Sorry. Jedziemy zapisać. I zrobimy jeszcze jedną misję z budki. W takim wypadku chcę skończyć tę misję z budki, serio. Ta budka doprowadza mnie do szału. Po ostatniej misji, szczególnie. A, zabawkowy zabójca, potwierdź. Dobra.
What's up? Dobra. Dobra. Lecimy. Ej. Pewnie normalnie, gdybym sam sobie dla siebie grał, to nie wiem, czym przechodził tę misję z budki, czy samą fabułę, no ale jeżeli robimy serię na YouTube'a, to warto było zrobić wszystkie misje. No chyba że chodzi o misję u Kenjiego, to nie, to je <laughs> można pominąć. Dobra, lecimy. Pogoni za kasą.
Yo, a Federal Reserve flight just smashed down at Francis International. There's platinum all over the strip. Get a car and snatch up as much as you can. You can drop the bling off at one of my garages. This platinum is mad heavy and it'll slow your wheels down some, so make regular drop-offs at the garage.
Mhm. Ale czy na przykład będzie mnie ktoś atakował? Mam 6 minut. Jedź do miejsca, w którym rozsypał się ładunek. Musisz zebrać 30 sztabek, okej. Zobaczymy, jak bardzo ciężkie to będzie. 30 sztabek, mam 6 minut. Jechać na lotnisko muszę. Muszę zrzucać to do garażu. No oczywiście garaż wybierzemy najbliżej jak się tylko da. Chyba że będzie jeden dostępny i będzie na przykład na drugim końcu miasta. To wtedy biorę 30 sztabek i będę starał się dojechać do celu. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Co strzelasz do mnie? Mam nadzieję, że tam nikt nie, no będzie na stówę. Okaże się, wjadę na lotnisko, okaże się, że inny gang też dostał cynk o tym, że rozwalił się... O, zajebiście, ktoś do mnie napieprza. Wrogi gang też dostał jakby informację o tym, że jest tu platyna, uważaj, coś tam, bla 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 i będą też do mnie napieprzać. To się normalnie wścieknę i wezmę sobie patriotę i będę do nich napieprzał. A nie, to nie jest na lotnisku, to jest przed lotniskiem. W ogóle nawet nie jest chyba... Nie, no jest blisko lotniska, okej. A tu są sztabki, kurde. Pamiętaj, jest mi się za ciężki. W garażu i wysyp ładunek. Nie wiem, ile ich zabrałem, ale chyba sporo. O, ale giga ciężkie auto, faktycznie. Dobra, nie wiem, ile ich zabrałem. Wow. O, ale faktycznie powolne autko się zrobiło mega. Dobra. Ale te sztabki są trudno widoczne i nie są oznaczone na mapie, co jest też bardzo problematyczne. Wow, wow, super gwiazdkę mam. I to jest jedyne, czego mi brakowało w tej misji. Gwiazdka. Dobra. Wow, ale mega ciężkie auto.
14. Okej, może zrobimy to na dwa razy? Czekajcie, mam 14 zebranych. <clears throat> No to potrzebuję jeszcze 16, to muszę... O, czekajcie, tu są. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9. Dobra, bo jak mnie wyciągnie z auta, to jest lipa. No właśnie. Okej. Czy będę musiał znowu tu podjechać? Oczywiście, że będę musiał znowu tu podjechać. No nie wpadłem na to, że policja będzie mi to utrudniała. Ale za pierwszym razem zebrałem 14. Nie tak źle. No dobra, spróbujmy jeszcze raz. W tym odcinku będą tylko dwie misje. Wow, super. Dwie czy trzy? Dwie chyba. Albo trzy? Nie, dwie. Dobra, już mylę się strasznie, no ale nic nie poradzę na to, że no czas mnie nagli. A mówię, chciałbym jeszcze dzisiaj wrzucić ten odcinek, więc... A niestety mam pecha w dzisiejszym odcinku i nic mi nie wychodzi. No nic, takie odcinki też będą musiały być, no. Nic na to nie poradzę. A czy na przykład gdybym zbierał te sztabki w taki sposób, żeby policja tego nie widziała, czy będę miał gwiazdki? To jest bardzo ciekawe pytanie. A jakbym zebrał na raz 30, coś by się stało? Nie wiem, może samochód by nie chciał jechać. <laughs> To by się mogło stać. Dobra. Rozglądamy się, czy policja nas nie widzi i zbieramy sztabki. Gliniarzy na razie nie ma. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. O, 3 na 4 na 5 na 6 na 7 na 8 na 18 sztabek zebrałem. Policjanci, zostawcie mnie, proszę. Proszę, proszę, proszę. Wow, zostawili mnie. Jeszcze 12 tylko muszę zebrać. I autko będzie szybciej jechało. Więc git. <clears throat> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, może zrzućmy sobie to teraz. O, czekajcie, bo trzeba mocno naokoło przejechać. Więc ja pojadę tędy.
Nie przejechać tylko nikogo po drodze, bo będą dwie gwiazdki, a to będzie ciężej się tego pozbyć wtedy. I już później tylko 4 będzie trzeba. Okej, nie nabiła mi się gwiazdka, super. Dobra. 26. Mamy 3 minuty, jeszcze 4 sztabki. Dobra, no to lecimy po 4 sztabusie szybciutko. No, 4 sztabki jak zbierzemy, to będzie akuratnie. Tu są 4 raz, 2, moment, 3 i 4. Dobra, mamy to. No cholera jasna, sam mi wskoczył pod koła, no. Co to ma być? Przy policji. Takie rzeczy. Dobra, ale mamy 30 i to jest koniec. Tak! Ale jeszcze są misje z budki, no nie. Ile mamy minut? 25, no dobra. Nie wiem. No dwie misje niestety tylko w dzisiejszym odcinku, no ale cóż, to było na tyle. Jeżeli się podobało, stawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz i słyszymy się już następnym razem. Trzymajcie się, cześć!